Witam Państwa w magazynie miejskim. Zapraszam na informacje.
Na ostatnią sesję Rady Miejskiej w Dębicy licznie przyszli mieszkańcy ulicy Rzeszowskiej, którzy domagali się, aby miasto odkupiło część działki koło ich posesji. Teresa Kaszuba zagrodziła słupkami część drogi i nie mogli dojechać do swoich domów. Kiedyś ta działka była właśnie jej, ale wyrokiem sądu została przywrócona miastu Dębica.
Od pół roku mamy wielki problem z dojazdem do własnych posesji, ponieważ wynikł konflikt między dwoma sąsiadami.
Nas tak naprawdę nie interesują konflikty ludzi, ale na podstawie tego konfliktu straciliśmy normalny, bezpieczny dojazd do naszych drog, do naszych domów, do naszych posesji. I bardzo byśmy chcieli, żeby Urząd Miasta stanął na stanowisku, żeby tą drogę odzyskać, bo to jest dobro obywateli. I nieważne, kto na tym tak naprawdę traci, my mieliśmy drogę od lat czterdziestu i była normalna, bezpieczna. W tym momencie się nie da dojechać. Musimy się bać, żeby komuś nie była potrzebna straż pożarna, karetka, bo ona nie dojedzie. Miasto, tycząc drogę przed laty, tak naprawdę od pani, która dziś jest w konflikcie z panem, nie wykupiło tej części należnej, no, w księgi wieczyste miasta. Więc, że pani ma, właśnie chodzi tam o konflikt dwóch rodzin, a nie mogła sobie poradzić z tym wszystkim, postanowiła na terenie własnej posesji poszerzyć płot, co gwarantuje jej tak naprawdę prawo. Owszem, nie cieszy nas ta sytuacja, no bo nie cieszy, no ale prawo jest też prawem. Pani po prostu przez lata walcząc o zamianę, o róg, a jeszcze w międzyczasie użytkując ten róg przed laty, czuła się, że powinna dostać tą zamianę. No i jak się tak czuła, to pewnie o to też walczy. No do czego, do, do czego my, no jako walcząc o tą drogę, się teraz też przychylamy? No bo nie ma innego prawnego wyjścia, żeby myśmy odzyskali drogę, a miasto uregulowało ją prawnie.
Mieszkańcy szukali pomocy u radnych i przychodzili na ich dyżury.
Będziemy się tutaj zachowywać jako klub radnych, będziemy się też domagać o to, co powiedziałem już od burmistrza, dlaczego, dlaczego żeśmy właśnie poszli do sądu, jak ten temat można było załatwić z tą panią i po prostu wtedy tę działkę jakby przekazać tej pani za jakąś odpłatnością i, i, i wyregulować tę drogę, ale to, to nie zrobiono. Będziemy na sesji się pytać dlaczego i będziemy tutaj reprezentować mieszkańców Będziecie Państwo widzieć, dopytamy się wszystko i wtedy podejmiemy decyzję o, te, o głosowaniu.
Radni przegłosowali tą uchwałę i miasto odkupi od Teresy Kaszuby sporny fragment działki, a ona sama podczas obrad sesji obiecała, że słupki, przez które mieszkańcy nie mogli się dostać do swoich domów, usunie. Burmistrz Mariusz Szewczyk podpisał list intencyjny w sprawie współpracy z ukraińskim miastem Niżyn. Dokument ten stanowi pierwszy krok do zawarcia umowy partnerskiej między miastami. Oba samorządy zadeklarowały współpracę w sferze gospodarczej, kulturalnej, sportowej, turystycznej, społecznej i edukacyjnej. Delegacja z tego kraju na zaproszenie władz Dębicy przyjechała do naszego kraju. Aleksander Kodoła, burmistrz Niżyna, Serhij Okonko, doradca burmistrza oraz Jurij Chomenko, sekretarz Rady Miasta Niżyna. Tłumaczeniem rozmów pomiędzy włodarzami obu krajów zajęła się Zoriana Chlowa, Ukrainka, która obecnie zatrudniona jest w Urzędzie Miejskim w Dębicy. Władze miasta Niżyna podkreślały, jak ogromna pomoc humanitarna została przekazana z Dębicy do Niżyna i pobliskich miast Ukrainy.
Myślę, że cała obłast, czyli całe województwo, okręg czernichowski, gdzie wcześniej mieliśmy podpisane porozumienia, gdzie realizują się nasze sąsiednie samorządy, sprawił to, że tam właśnie skierowaliśmy tą pomoc. Wiedzieliśmy do kogo i mieliśmy też takie poświadczenie, że to coś wysłaliśmy z Dębicy, mieliśmy zdjęcia, że tam to dotarło. Różnie z tym dotarciem było, z tego względu, że jednak to jest prawie pod za Kijów i przez całe terytorium musiało to zostać bezpiecznie przewiezione. Różne rzeczy się zdarzały, ale tu akurat wszystkie, cała dopomoga, czyli cała pomoc humanitarna doszła i z tego jesteśmy dumni, że mogliśmy tam parę groszy do tego dołożyć, do pomocy temu narodowi ukraińskiemu.
Burmistrz Niżyna podziękował za pomoc humanitarną władzom miasta i wszystkim mieszkańcom Dębicy.
Сьогодні ми тут в першу чергу, щоб передати вітання і щирі слова подяки від всіх українців, нашим найближчим друзям, нашим братям-полякам.
Dzisiaj my tutaj, żeby podziękować i przywitać wszystkich Polaków, naszych kolegów i podziękować za to wsparcie, jakie otrzymaliśmy od nich.
Burmistrz Aleksander Kodoła podkreślił, że jedna z ulic Niżyna będzie nosiła imię miasta Dębicy.
Я дуже хочу, щоб у нашому місті з'явилася вулиця Дебіце на знак щирої вдячності, поваги до мешканців вашого міста.
Tak, ja bardzo chcę, żeby ta ulica była nazwana w imieniu miasta Dębica, za, jak dowód podziękowania za to wsparcie.
Delegacja ukraińska gościła w Dębicy kilka dni.
Ta delegacja w tych dniach podczas pobytu w Dębicy zwiedziła nasze obiekty, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, Miejski Ośrodek Kultury, także nasze miejskie spółki, przedsiębiorstwa, wodociągi dębickie.
Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej. Dębica i Nieżyn to są miejscowości porównywalne. To, to jest miejscowość na północy Ukrainy w obwodzie czernichowskim, licząca około siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców, więc powiedzmy są to społeczności porównywalne i no, mamy nadzieję, że w momencie, kiedy ta wojna mm, zakończy się, będzie możliwość no, skierowania chociażby młodzieży, żeby zobaczyli, jak wygląda ta miejscowość na Ukrainie i też będzie sposobność, aby przyjąć delegację z Ukrainy.
Podpisanie listu intencyjnego planowano na marzec, jednak atak Rosji na Ukrainę spowodował przesunięcie terminu spotkania. Władze Dębicy są przekonane, że zawarcie oficjalnej współpracy jeszcze bardziej wzmocni tą przyjaźń i umożliwi podejmowanie wspólnych inicjatyw na rzecz społeczności obu miast. Na ostatniej sesji Rady Miejskiej w Dębicy gościł poseł na Sejm Paweł Poncyliusz, który wygłosił prelekcję dotyczącą transformacji energetycznej w Polsce oraz zapisów Krajowego Planu Odbudowy w kontekście energetyki.
Najbliższe lata to potężna ilość wyzwań związanych z energetyką, rosnące ceny, ceny energii elektrycznej i lokalnie najłatwiej będzie rozwiązywać pewne problemy w zakresie energetyki albo też neutralizować te negatywne skutki, te, które wynikają z wzrostu cen gazu, węgla, ropy, energii, bo to się wszystko już dzieje. No i chciałbym na ten temat z radnymi porozmawiać, ale też i posłuchać, jako, jaką oni reprezentują wrażliwość w tej dziedzinie, co możemy wspólnie w tej sprawie zrobić, jak zmienić przepisy, żeby na przykład ta transformacja energetyczna na poziomie choćby samej Dębicy przeszła w miarę gładko i jak najmniej, najmniej bolesna finansowo była dla i mieszkańców, i dla samorządu.
Wyzwania energetyczne, z którymi będziemy się mierzyć, dotyczą wszystkich samorządów i mieszkańców w Polsce.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejne wydanie magazynu miejskiego.